Siemka, witam was wszystkich na moim kanale. Najprawdopodobniej znajdziecie tu maksymalnie trzy gry z, do czterech, ponieważ za niedługo będę kupował dopiero nową maszynę i będzie można nagrywać coś lepszego, lepszej jakości w ogóle. Na razie możecie, będziemy, będziecie mogli oglądać Lola, Left four Deada i Metina. E, wrzucę na początku dwa odcinki z Metina, sprawdzę oglądalność, czy się spodoba. Napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. E, co jeszcze mogę wam powiedzieć, no. Jeżeli podoba ci się, to możesz zlajkować, skomentować również. Jeżeli podoba ci się konwencja kanału, to możesz zasubskrybować. Co jeszcze mam do powiedzenia? W Left four Dead będziemy grali najprawdopodobniej w czwórkę, także na pewno nie będę grał w to sam, bo nie chce mi się. Gdy będzie nowa maszyna, będę grał jeszcze w The Foresta na pewno, także to, to by było na tyle. E, najprawdopodobniej będą się pojawiać dwa trzy odcinki tygodniowo. E, jeszcze zrobię rozpiskę, będziecie mogli ją zobaczyć. Jeszcze podam link do fanpage'a lub coś takiego. Dobra, dzięki. Zostaw lajka, komentarz, ewentualnie subskrypcję, jeżeli Ci się podobało. To na razie.